Ja też mogłem tak grać, wiecie? Mogłem tam grać, tylko głupia kontuzja. No. Pierdolony kciuk. Kur. No ale trudno.
Stuk puk, panie sąsiedzie, dzień dobry, było otwarte, to sobie wszedłem.
Właśnie. Panie Watoliński, powiem panu, dobrze, żeś pan przyszedł.
Ja też tak sądzę, uważam.
Dobrze, żeś pan przyszedł, bo żeś mnie pan przypomniał, rozumiesz pan, o bardzo ważnej rzeczy.
Jakiej?
Żem drzwi zamykał, bo się mędy schodzą.
O, widzę meczyk.
A meczyk.
Jak to gra?
Panie, ja nie wiem, kto gra, ja wiem, ile jest.
No?
No.
Ile?
Jeden.
O, jeden. <laughs> Jaki remis na dzień dobry.
Będzie remis, proszę bardzo.
Ale tak, piwko od razu?
O, co od razu, jak od razu? No, panie Watoliński, to pan żeś nie słyszał, że przy sporcie trzeba pić? Bo się człowiek odwodni.
No to Peszko coś mówił, no.
No to pije, zwłaszcza takie piwo jest bardzo dobrze nawadniające, rozumiesz pan.
Hmm?